Cześć, witam na kanale infouprawa. Lawenda teraz kwitnie. Często też spotykana jest kwitnąca róża. I teraz pojawiają się pytania, czy takie coś przycinać przed zimą, czy na przykład przyciąć kwiatki róży, czy przyciąć kwiatki lawendy, żeby to sobie odpoczęło. Oto moja rada. Moja rada jest taka, żebyście dali temu spokój. Dajcie spokój róży, dajcie spokój lawendzie, czy czemuś, co tam kwitnie. Niech sobie to kwitnie, nic nie powinno się złego stać. Jeśli chodzi o cięcie, to u mnie no zwykle cięcie od, odbywa się w, w okolicy marca. I tak tutaj choćby tą lawendę, którą teraz, którą teraz możecie zauważyć, będę ciął. Będę ciął ją dosyć nisko, tak żeby ona nie była takim, wiecie, krzakiem, który takim rozlazłym, tylko żeby to była, był w miarę gęsty krzaczek. Jeśli właśnie chodzi o cięcie tutaj kwiatów, no to wcześniej, tak, wcześniej można było ciąć. Na przykład, nie wiem, latem jest kwiatek, który jest przekwitnięty, obciąć ten pręcik, żeby to kwitło sobie dalej. Natomiast teraz już żadne cięcie nie jest według mnie potrzebne. Więc odpowiadając na, na kilka właśnie takich pytań, czy ciąć lawendę, czy ciąć różę, odpowiadam, że według mnie żadnego cięcia nie należy. Nie trzeba w tym momencie wykonywać. Niech to sobie kwitnie, niech jeszcze pięknie wygląda, w szczególności róże, bo niektóre róże tak pięknie rozkwitły. Ojoj. Ale oczywiście też warto na przykład kopczykować róże. To też jest, to też jest ważna według mnie pielęgnacja. To jest według mnie przydatny zabieg. Też niektóre róże można by okryć. Na przykład te, które są na pniu, choćby agrowłókniną białą, ale okrycie z agrowłókniny to dopiero mniej więcej w grudniu, mniej więcej na początku, w połowie grudnia. Zobaczymy, jaka będzie pogoda. Teraz jest za ciepło, nie ma sensu takiego okrywania robić. Więc dziękuję Wam za, za uwagę. Taki krótki filmik, mam nadzieję, że dla niektórych przydatny. Zapraszam do zakupu mojego kalendarza i mojej książki. A teraz pozdrawiam.